Witam wszystkich, na początek mała zagadeczka. Jak zakończy się ta reklama? A. Chłopak pociągnie za sznurek, odpalając ukryty w łonie dziewczyny silnik spalinowy. B. Wyciągnie królika, który wręczy mu prezerwatywę. C. Wyciągnie korek, spuszczając z dziewczyny całe powietrze, bo jest to reklama pontonów. Jesteście ciekawi? Zatem oglądajcie do końca.
If there's something strange in your T V set, who you gonna watch? AdBuster.
Najpierw jednak przyjrzymy się reklamie, która ostatnio trafiła na moją prywatną listę najbardziej irytujących. Na pewno ją znacie.
Wiecie, co to G M O?
A co mam nie wiedzieć? Genetycznie modyfikowane organizmy. Patrzcie.
No właśnie. Bohaterką tej reklamy jest, powiedzmy sobie szczerze, wiejska baba, ubrana w wiejskie ciuchy i mówiąca wiejskim językiem. Reklama składa się z dwóch części. W pierwszej nasza wiejska baba przedstawia nam straszliwego demona G M O. W drugiej zaś przytula do swojej wiejskiej piersi tłuściutką, zdrowiutką kurkę, twierdząc, że nigdy nie nakarmiłaby jej paszą z wszczepionym genem bakterii. Ponieważ...
To wbrew naturze.
Jaki komunikat stara się wykreować zestawienie tak dwóch skrajnych scen? Otóż jest to bardzo proste. Reklama ta w podstępny sposób sugeruje nam, że te jajka to wytwór szczęśliwej wiejskiej kurki, zebrany dłońmi szczęśliwej wiejskiej baby, która na dodatek wie, co to G M O. A jak jest naprawdę? Sprawdźmy to. Gnany wrodzoną ciekawością pobiegłem do sklepu kupić jajka Farmio. Zapłaciłem sześć złotych za dziesięć sztuk, co daje sześćdziesiąt groszy za jedną sztukę. Z opakowania aż dziesięć razy atakuje nas komunikat, że jajka są wolne od G M O, wolne od G M O, wolne od G M O, wolne od... Natomiast wewnątrz opakowania znajdziemy taki oto komunikat. Wierzymy w mądrość natury, że to, co naturalne, jest lepsze dla ludzi. Natomiast z tyłu opakowania, tam gdzie przeważnie nikt nie zagląda, widnieje komunikat. Jaja z chowu klatkowego. Wiedziałem. Wiedziałem, no, wiedziałem, że ta baba jest podstawiona. Jak wygląda chów klatkowy, przez niektórych zwany kurzym holokaustem? Kury są trzymane po cztery pięć sztuk w niewielkich klateczkach. Na jedną kurę przypada powierzchnia mniejsza od kartki A cztery. Ptak nie może nawet rozprostować skrzydeł. W jednym kurniku utrzymuje się przeciętnie kilkadziesiąt tysięcy niosek. Aby pozbawione wszelkich naturalnych bodźców nie zadziobały się na śmierć, sztuczne światło w kurniku musi mieć specyficzną, działającą otępiająco barwę. Zwykle cykl produkcyjny trwa rok. Po tym czasie organizm kury jest tak wyeksploatowany, że nieśność spada poniżej poziomu opłacalności. Kura opuszcza klatkę tylko raz, gdy po zakończonym cyklu produkcyjnym wywozi się ją do uboi. W skrócie wygląda to tak. Kura, która zniosła to jajko, całe swoje życie spędziła w klatce. Przodem jedząc, tyłem srając i non-stop dając takie oto jajeczka.
Po mojemu to wbrew naturze.
No, po mojemu też. Dlatego nigdy nie kupuję jajek, których kod rozpoczyna się od trójki i oznacza chów klatkowy. Nigdy. Dlatego macie wybór. Kod zaczynający się od zera oznacza chów ekologiczny.
Od jedynki chów wolnowybiegowy, od dwójki chów ściółkowy, a od trójki pięćdziesiąt tysięcy kur pod jednym dachem, które nigdy nie zobaczą nieba.
Welcome to the real world.
Zdemotywowani? Rozluźnijmy więc atmosferę i zobaczmy, jakie jest rozwiązanie zagadki z początku tego filmu. Przypomnę, że pytanie brzmiało, jak skończy się ten film? A. Chłopak pociągnie za sznurek, odpalając ukryty w łonie dziewczyny silnik spalinowy. B. Wyciągnie królika, który wręczy mu prezerwatywę. Czy C. Wyciągnie korek, spuszczając z dziewczyny całe powietrze, bo jest to reklama pontonów. A jak jest naprawdę? Zobaczmy. Chyba wiem, jaka była wasza reakcja. Dawno nie widzieliście czegoś równie dziwnego, prawda? Natomiast jeżeli chcielibyście zobaczyć coś równie zaskakującego, to już teraz zapraszam was do następnego odcinka Adbustera, w którym według waszego życzenia zrobię kolejny Destroy Challenge. Destroy, jakiego jeszcze polski YouTube nie widział. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.
Jajka, jajka, od kur co siedzą w klatkach i nie widzą nieba.